19 stycznia wraz z wybiciem godziny 19 w polkowickim kinie rozpoczął się wieczór z kabaretem LIMO.
Teksty powstają w taki sposób, że Abelard Giza przynosi je na próbę i wręcza nam do przeczytania. A właściwie teraz już dzięki poczcie elektronicznej przesyła je mailem. To, w jaki sposób on je tworzy, jest trochę dla mnie zagadką, ponieważ ja nigdy nie napisałem sketchu kabaretowego, bo nie potrafię. On pewnie, nie wiem, wszystkie swoje sensory cielesne wysyła w świat, zbiera jakieś tam dane, to mu się filtruje w środku, zamienia w dowcipy. Po trochu z wnętrza, z duszy artysty, z jego doświadczeń życiowych. Z tego, co wydarzyło mu się dzisiaj, wczoraj i zobaczył w telewizji i czego nauczyła go mama. Społeczna sytuacja w Polsce, polityczna sytuacja w Polsce w jakiś sposób drażniąca nas wszystkich jest jakimś tematem, który Abelard i my też chcemy jakoś ukarykaturalnić, obśmiać, wypunktować, przekazać całej reszcie narodu naszego, że hej, wszyscy myślimy, że niektóre rzeczy, które tu się dzieją, są głupie, pośmiejmy się z nich, nabierzmy dystansu, to nam się przyda. Czy my lubimy wkręcać śrubkę i kontrowersyjne tematy? Pewnie, że tak. Wydaje mi się, że jako grupa, jeżeli mielibyśmy określić, mógłbym określić jakiś taki wspólny mianownik poczucia humoru, lubimy dosyć ostre poczucie humoru, lubimy się pośmiać z takich, nie że kontrowersyjnych tematów, ale skojarzeń kontrowersyjnych, takich czasami jakiejś wulgarności w dowcipie, że historia naszego kraju troszeczkę wpłynęła na to, w jakimi jesteśmy ludźmi, my Polacy, też bardzo mocno generalizując oczywiście. I jedną z cech, która wydaje mi się niekoniecznie służy ogólnowszechświatowemu rozwojowi nas jako narodu, jest brak dystansu do pewnych wydarzeń, do siebie, do słów, do spraw, które się dzieją naokoło. Potrafimy się bardzo, bardzo silnie przejmować rzeczami, którymi wydaje mi się, że można by się nie było przejmować. I ja teraz mówię trochę o takich podświadomych rzeczach, które się w nas dzieją, bo to nie jest jakby strategia, którą wymyśliliśmy i napisaliśmy w punktach na kartce, ale że chcemy robić takie rzeczy, które trochę naginają granice dobrego smaku, takie ustalone wcześniej w starym systemie, ponieważ uważamy, że tak powinno być. No, jeżeli robimy sketch, który się dzieje w krypcie i albo robimy sketch, w którym Hitler jest jedną z postaci, albo robimy coś tam zupełnie innego, to ma to służyć pewnego rodzaju rozrywce, ale nie rani żadnego systemu. Nie jesteśmy publicystami, nie mówimy o czymś, co jest rzeczywistością, tylko mówimy o czymś, co jest fikcją zupełną i ma służyć tylko śmiechowi. Jeżeli ktoś kogoś to śmieszy, to super fajnie. Jeżeli kogoś nie śmieszy, to wychodzi z sali. Długo gramy dzielnie już, ona akurat jest dobrym programem i ludzie chcą ją oglądać, a my chcemy ją grać, ale po trochu dlatego, że pozwalamy sobie bawić się wewnątrz niej i zmieniamy trochę układ sketchów, same skecze zmieniamy, pozwalamy sobie na pewną dozę improwizacji w nich, więc Nie czytamy tego samego tekstu jeszcze raz na scenie, tylko staramy się robić coś nowego, żeby samemu siebie zaskoczyć. Nie zawsze nam się to udaje, czasami jesteśmy znudzeni niektórymi rzeczami, ale staramy się stymulować, żeby to było jak najświeższe i jak najfajniejsze. Dzielnia, którą zagramy dzisiaj, różni się od tej, która była premierową w 2007 w 1000%. Tam jest bardzo niewiele tych samych tekstów i takich samych układów. Jestem dosyć umiarkowanym fanem kabaretu jako takiego gatunku. Niespecjalnie jakby orientuję się kiedyś, jak to wyglądało bardzo mocno. Oczywiście znałem kiedyś i lubiłem twórczość Potemów na przykład, ale mam ograniczone horyzonty w kwestii historycznej, w kwestii kabaretu, więc nie wiem, jak się on zmienia w czasie. Ale uważam, że jest w bardzo dużym stopniu oparty na słowie i na gagu takim słownym. Oczywiście są kabarety, które trochę więcej kombinują albo mają taki styl, że to nie jest tylko tekst, na przykład Łowcy.b, to trudno nazwać ich kabaretem słowa. Zresztą słowa też są śmieszne, ale oni mają jakiś taki swój styl, jakąś taką dziwną popaprańczość, która jest śmieszna nie tylko właśnie przez dowcip słowny. Coraz mniej ewidentnie jest muzyki i piosenek w kabarecie. Na pewno kiedyś było tego więcej. Była piosenka kabaretowa, teraz jest ona ograniczona. Sami my coraz rzadziej śpiewamy na scenie. Ale wydaje mi się, że takie wokoło kabaret, albo no nie wokoło kabaretowe, ale trochę podobne do kabaretowych gatunki rozrywkowe się zaczynają pojawiać. One trochę wpływają na sam kabaret, na w ogóle scenę rozrywkową, która się pojawia. No stand-up czy improwizacje to są rzeczy bardzo śmieszne, bardzo rozrywkowe, a nie nazywamy je, my na pewno nie chcemy mylić tego z kabaretem. To jest coś innego, wymaga trochę innych umiejętności, wymaga trochę innego podejścia. A fajnie, fajnie robi kabaretowi, bo kabareciarze tam sobie patrzą, o kurde, może sobie poimprowizujemy. My się najbardziej lubimy z Jurkami, się kumplujemy, a poza tym naprawdę fajnie się współpracuje. Nie mieliśmy tam bardzo wielu okazji do współpracy, ale jak już współpracowaliśmy, to się okazuje, że mamy dosyć podobne, swobodne podejście do wielu rzeczy. Nie spinamy się niepotrzebnie niektórymi sprawami jakby związanymi z show biznesem, czy tam z efektem, przepraszam. No z Hrabimi nam jest też blisko, bo raz, że też się lubimy prywatnie, a dwa, że chcemy wierzyć, że tak samo jak oni nie udaje nam się nie robić bardzo prostych rzeczy, tylko trochę takie fajniejsze rzeczy niż proste rzeczy. Ale prawda jest taka, że w środowisku kabaretowym wszyscy się lubimy dosyć mocno, bo się spotykamy na festiwalach, albo kiedyś się spotykaliśmy, albo jeździmy na wspólne jakieś tam występy, kabaretony czy inne takie rzeczy i jest dosyć, dosyć duża sztama. Nie ma raczej animozji czy tam kłopotów ze współpracą. Do pewnego momentu kabarety nie jeżdżą na festiwale, jeżeli uda im się zgarnąć kilka nagród i przechodzą w cudzysłowie na taki profesjonalizm, No i Limu udało się wygrać kilka nagród, jakby i trochę byłoby głupio jeździć na festiwale i konkurować z kabaretem, który na przykład zaczyna albo nawet ma 3-letni staż, to mimo wszystko mamy trochę większe doświadczenie i obojętnie możliwe, że niektórych nie śmieszymy. Tak może być. Jestem w szoku, jeżeli tak jest. <laughs> Oczywiście żartuję. To nie chcemy konkurować. Mało jest festiwali, na których konkurować mogą oldboye, że tak powiem, ze sobą. Więc rzadziej pojawiamy się na festiwalach. Raczej jako goście. Moja działalność to obecnie głównie improwizacje. To właśnie założyłem taką grupę w Gorącej Wodzie Kompanii w Gdańsku i sobie improwizujemy. Ale no wszyscy w Limie jesteśmy, wywodzimy się z takiego teatru Wybrzeżak, takiego młodzieżowego teatru. No, chodziliśmy po prostu kiedyś na zajęcia teatralne, na warsztaty, robiliśmy tam sztuki teatralne, więc każdy z nas trochę łyknął sceny też od strony dramatycznej. No więc staramy się robić różne obok rzeczy. Szymkowi się zdarzyło niedawno wystąpić w takim projekcie właśnie offowego teatrum, Teatr na prowincji, nawet nie pamiętam do końca, jak się to nazywa, ale taki trochę dziwne. To było mało śmieszne, mało słów, dużo tańca, ruchu i tak dalej. No ja robię tę improwizację, a Bellard oczywiście robi stand-up, ale też robi filmy. Właśnie się przygotowuje z ekipą do zrobienia super fajnej, tak mi się wydaje, komedii, filmu komediowego pod tytułem Swing. Zdjęcia ruszają, tak, zdjęcia ruszają bardzo niedługo. Mam nadzieję, że w ciągu maksymalnie roku film ujrzy światło dzienne. Miałem okazję czytać scenariusz i naprawdę śmiałem się straszliwie. Od nas z kabaretu i Ewa, i Szymon grają tam dość duże role. Ja gram malutką taką tym razem.
Popisom gdańskiej grupy kabaretowej towarzyszyły salwy nieustającego śmiechu płynące z licznie zgromadzonej publiczności. Środowy wieczór mieszkańcy Polkowic i okolic zakończyli w doskonałych humorach.
I jeszcze chory. No dobra, <clears throat> carpe diem. Dobra.